Elo, elo. Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w tym odcinku na kanale. A dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o konkursie, który dla was organizuję na gierkę G T A pięć. E, oczywiście giereczka jest mega spoko, ponieważ kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych aktualnie na Steamie. E, oczywiście link do gameplaya, który leci w tle, jak i również muzyki, która leci w tle, macie również w opisie, w pierwszej linijce prawie można powiedzieć. No i co? Dzisiaj organizuję dla was taki konkursik. Jedną rzeczą, co trzeba zrobić, żeby dołączyć do tego konkursu, napisać w komentarzu biorę udział. I może coś jeszcze do tego dopisać, wtedy program bierze to pod uwagę. Ma taki specjalny program do robienia konkursów. Oczywiście kluczyk do gierki mam, już miałem długo na komputerze i po prostu chciałem go wam rozdać. E, nie miałem komu go dać, ponieważ jakoś tak wolałem zrobić konkurs niż dać komuś tam ze znajomych, no bo konkursik mi się zdaje, że dla was będzie troszeczkę lepszy. Jakby, jakby ktoś nie miał G T A, to można oczywiście się zgłosić. Jedyną rzeczą, co trzeba zrobić, to oczywiście się zgłosić w komentarzu, napisać biorę udział. Nie może być żadnych cudzysłowów ani nic takiego, ponieważ program wtedy tego nie weźmie pod uwagę, żadnych nawiasów tego nie może być. Po prostu musicie napisać biorę udział, y, i jakiś ciekawy komentarz, nie poniżej tego. Nie może być rozłączony napis z jakąś literką ani niczym takim, ponieważ program tego nie zaliczy. Ja napisałem w programie biorę udział i po prostu wy musicie też to napisać. Jeśli chcecie wziąć udział oczywiście, e, no to jeżeli ktoś może, zostawcie subika. Lajkacz też się przyda, pamiętajcie, żebyście wbili na poprzedni odcinek na kanale. E, no i mi się zdaje, że chyba nie mam więcej tutaj wam gadać o niczym tutaj szczerze. E, naprawdę jest spoko giereczka, jak ktoś lubi, ktoś bardzo potrzebowałby tej giereczki, no to zapraszam do zgłaszania się, ponieważ nie, mi się zdaje, że nie jakoś mega dużo osób się zgłosi, chyba że naprawdę już się zgłosi mega dużo osób, to wtedy będą jajca, ale wątpię. No i jeśli ktoś by chciał, oczywiście macie, e, linka do wszystkiego w opisie, możecie wejść na mojego Facebooka, zostawić tam, e, followka czy coś takiego. No i wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, do następnych, no i co? Elo, elo, do następnych odcineczków, siema.